Cześć, z tej strony Sun, witam was ponownie w Hearthstone i będziemy kontynuować naszą arenkę. Póki co rozegraliśmy trzy gry. Ciekawe, do ilu uda się dobić. Mam nadzieję, że jest sześć minimum. Chociaż dwanaście jeden nie brzmi źle. O, chyba kogoś znalazła. Jest godny przeciwnik.
Jaina kontra Anduin.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
O kurcze, z grubej rury poleciały karty.
Prosisz się o lanie.
Wszystko wypadło. Dzięki. <laughs> Czwarta tura, można coś zagrać. W sumie trzecia, jak użyję coina.
Ktoś jest ranny?
Jej. Słabo się to zapowiada. Tyrant Dragona. No, przynajmniej tego gnoma mogę sprzątnąć. Zanim umrę. Szalejący worgen. Złe rzeczy się tutaj dzieją. Hmm. Dobra, niech idzie.
Dołącz lub zgin!
Żeby cokolwiek było na stole.
Mnie tam jedno.
Przynajmniej się wymieni za tego Worgena chyba. Albo użyję smite'a i mi ją po prostu zdejmie. Zobaczmy. O, chyba coś ustrzeliłem. No, mógłbyś się ruszyć trochę. Bo nie mam już na co tutaj klikać.
I ty to nazywasz bronią?
O, poświęcił kapłankę. W sumie czy tak źle? O, Yeti, jak miło. Akurat nie ma jak go zbić tymi kartami na stole.
Byle do siódmej tury. Albo do szóstej nawet. I powinno być dobrze.
Muszę to rozważyć.
Ogarnie cię pustka.
Cholera. No, nie ma many, więc w sumie nic z tym nie zrobi.
Giermek, do mnie!
Chociaż może jeżeli ma krąg uzdrowień, to będzie źle. Bo mi sprzątnie ich wszystkich. Czy masz krąg uzdrowień? Yetiego mo zabije pewnie healem.
Hmm.
Może nie ma, skoro się tak zastanawia. Może też użyć holinowej i wszystko mi sprzątnąć.
Tak sobie myślę.
Mam wielgachna spluwa.
O, tego się nie spodziewałem. O, możemy kogoś zamrozić. Tylko co teraz?
Szybko dokonać wyboru.
Chyba mi wyczyści stół.
Muszę to rozważyć.
Jednak nie, wszystko we mnie. Albo i nie. Niespodzianka.
Do bitwy!
Tak to zagramy.
Daj mi jakieś zadanie.
Czy ja dobrze zrobiłem? Hmm.
Gotowe.
Tak to zagrajmy.
Dobre zagranie.
No, raczej słabe zagranie, trzeba było tylko ogra wystawić, a jakbym mnie go zabił, to byłby problem. Eee, chyba przegrana partia. Może Medibot dojdzie, to się uleczę chociaż. Ach, słowo ból. Super.
Śmierć mnie nie przerasta.
Jeszcze coś takiego, stary, nie masz uczuć.
Nie dał mi wyboru.
Podziwiaj potęgę wichrogrodu!
Cholerny drań. No, sześć życia. Czy to już koniec? Nie mam many na zamieć.
Zagnomorega!
Ech. Może nie ma go jak go zabić? Byłoby miło. Chociaż no, trzy życia mam. Świetlista istota. O, kolejna zamieć.
Za krucjatę!
Zawsze troszkę czasu mogę sobie kupić.
Gotowe.
W następnej turze go zabiję, to może mi wystawi Antonidasa. Stali. No, mam głównie drogie stwory, więc musiałbym, musiałbym mieć pecha, żeby jakieś gówno wyszło na stół.
Hmm.
Masz coś tam na ręce?
Tak sobie myślę.
Napij się ze mną.
Serio. To już jest chamstwo po prostu. Co jeszcze raz pójdzie?
Śmierć mnie nie przeraża!
Co za łajza. I uleczy kogo?
Tylko dokonać wyboru.
Hmm, oczywiście jego. Jest Medibot. osiem punktów zdrowia mogę sobie przywrócić, ale jak ich nie zamrożę, to i tak po mnie. Okej, w następnej turze będzie kosztować mniej. Zawsze coś.
Dołącz lub gin.
Zobaczymy, co zrobi. Mój Boże.
Chcę dostać Flame Strike'a, a najlepiej dziesięć. Hmm, owca. sześć, dziesięć, szesnaście, dwadzieścia cztery.
Dobre zagranie.
Chyba nieważne kogo przemienię i tak po mnie. Ile on kosztował? cztery many.
Dopiszę ci to do rachunku.
Czy to coś dało? pięć, siedem.
Witaj.
Nie, przegraliśmy.
Tym razem ci się udało.
Witaj.
No witaj, zamknij się, stary. Okej, ostatnia szansa na sukces. Czy ten Arena Value cokolwiek mi pomoże? Nie wydaje mi się. Chyba kogoś znalazła.
Jaina kontra Malfurion!
Muszę chronić dzikie ostępy.
Okej, jakaś karta za dwa, wow.
Prosisz się o lanie.
Za trzy, dwie. Mamy dobry start. Można go zagrać w pierwszej turze, żeby się wymienił z nim. To nie ma sensu żadnego. Więc zrobimy tak. Masz coś za dwa? Miśka. To akurat się wymieni z piromantą.
Lubisz igrać z ogniem?
U, ogr. No to ogr zna za mistrza.
Gotowe.
Tak, on uderza we mnie, a potem ja mu zbijam. Stwory, trzeba przyjąć inicjatywę na stole. Jakoś. Chyba że zamienię go w owce.
Hmm.
Musimy oczyścić słoneczną
Ale to lepiej zostawić na... Dobra, idzie owca. Ech. Dobra. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ma, ma pięćdziesiąt procent szans na to, że spudłuje. Też może zbić swoim Hero Powerem.
Natura powstanie przeciw.
Okej, zadziałało. Jak miło. No, przydałby się jeszcze jeden many. Co ja zrobiłem? O mój Boże, ale zlamiłem. Powinienem tak to zrobić. Ech. Tak to jest, jak się nie myśli. Tylko klika na szybko. Czyżbym przegrał sobie grę? Możliwe. Idź, Pikachu.
Giermek, do mnie!
Gotów, panie.
Zawsze mogę sobie tym Medibotem coś przywrócić. Byłoby miło, gdybyście przeżyli tę turę.
Moja tarcza za Argus!
Ech. Okej. Stanie Pantera i Argus. Cztery we mnie.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Okej. Zobaczymy, czy da radę go zabić. Mam nadzieję, że nie. Znaczy no, przynajmniej skipnie mu turę. Żywiołek mrozu. Tak czy we mnie? We mnie. Nie ma litości. Ogra.
No, musiałby obu poświęcić, żeby go zabić. Chyba że ma jakiś spell. Pewnie... A nie, nie ma. Chociaż? Serio? dziesięć we mnie. I cztery we mnie. Przegrałem. Przegrałem? A nie, on dostał tego.
Hmm. Dobre zagranie.
Czy dam radę ich wszystkich zabić? Ryzykujemy. Shit happens.
Wybacz mi.
Okej.
Gotowe.
Jeżeli przeżyję tę turę, będzie dobrze. No bo się uleczę, ale pewnie ma swipe'a i to koniec areny. No, dzięki za grę. Gwiezdny ogień. Ech. No i tyle z tej areny. Zobaczmy, co tam dostanę. Za dwa zwycięstwa to niewiele dają. Pakiet i troszkę golda. Możemy otworzyć. Rzadka karta. Bieda, jednym słowem. Wow, dwie takie same? No, werbunek może być. Reszta do dupy. E, moja kolekcja. No, trzy karty na pył. Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hej. Nie poszło za dobrze, ale trudno.